W historii nauki odnajdujemy wiele momentów, które budzą zachwyt nad ludzką pomysłowością i determinacją w dążeniu do wiedzy. Istnieją jednak i takie rozdziały, które wywołują przerażenie i niedowierzanie. To opowieści o badaniach, w których granice etyki zostały brutalnie przekroczone. Zapraszam na podróż do tajemniczego, a często przerażającego świata mrocznych eksperymentów na ludziach. Dziś przyjrzymy się pięciu z nich. Eksperyment Tuskegee. Zdrada zaufania w imię nauki. W latach 1932-1972 amerykańska Służba Zdrowia Publicznego przeprowadziła w Alabamie badanie nad przebiegiem kiły wśród mężczyzn afroamerykańskich. W eksperymencie wzięło udział ponad 600 osób, z czego 399 było zarażonych kiłą. Pomimo odkrycia penicyliny jako skutecznego leku na kiłę w 1947 roku, uczestnikom badania celowo nie podawano terapii, a oni sami nie zostali poinformowani o swojej chorobie. Zamiast tego obiecano im bezpłatną opiekę medyczną i żywność. Przebieg. Uczestnicy byli regularnie badani przez lekarzy, ale nie udzielano im leczenia. Badacze obserwowali, jak kiła postępuje w organizmach zarażonych osób, powodując stopniowe niszczenie układu nerwowego, sercowo-naczyniowego i innych organów. Nieświadomi pacjenci nie mieli pojęcia, że są obiektami eksperymentu. Rezultat. Zmarło wielu uczestników, a choroba przeniosła się na ich rodziny, zakażając partnerki i dzieci. Dopiero ujawnienie eksperymentu w 1972 roku przez dziennikarza Gina Hellera doprowadziło do jego zakończenia. Sprawa wywołała burzę w mediach, a w 1997 roku prezydent Bill Clinton oficjalnie przeprosił ofiary i ich rodziny. Konkluzja. Eksperyment Tuskegee doprowadził do powstania surowszych regulacji etycznych w badaniach medycznych, takich jak zasady Deklaracji Helsińskiej i ustawa o ochronie uczestników badań w USA. Wydarzenie to przypomina o konieczności pełnej transparentności w nauce. Projekt MKUltra. Manipulacja umysłem. W latach 50. i 60. XX wieku Centralna Agencja Wywiadowcza, CIA, prowadziła tajny program badań nad kontrolą umysłu. Eksperymenty MKUltra obejmowały stosowanie LSD, hipnozy, deprywacji sensorycznej i elektrowstrząsów na nieświadomych uczestnikach, w tym pacjentach szpitali psychiatrycznych i więźniach. Przebieg. Badania obejmowały różnorodne metody manipulacji psychologicznej, często naruszając integralność psychiczną uczestników. LSD podawano w ukryciu, testując jego wpływ na zdolności decyzyjne i świadomość. Wielu uczestników doznało trwałych uszkodzeń psychicznych.
Rezultat? Frank Olson, jeden z badanych, po podaniu LSD w tajemnicy popełnił samobójstwo. Dokumenty związane z MKUltra zostały w większości zniszczone przez CIA w 1973 roku, co znacznie utrudniło dochodzenia. Dopiero podczas przesłuchań w kongresie ujawniono skalę projektu i jego konsekwencje. Konkluzja. MKUltra ukazało, jak nieetyczne mogą być tajne operacje rządowe prowadzone pod przykrywką naukowych badań. Dziś kontrola nad tego typu projektami jest bardziej restrykcyjna, ale debata o przejrzystości rządowych działań trwa. Upublicznienie tych działań było ważnym krokiem w kierunku ochrony praw człowieka. Eksperyment Milgrama. Posłuszeństwo wobec autorytetu. W 1961 roku Stanley Milgram z Uniwersytetu Yale przeprowadził eksperyment, który miał zbadać, w jakim stopniu ludzie są gotowi podporządkować się autorytetom, nawet gdy ich polecenia są sprzeczne z moralnością. Uczestnicy zostali poproszeni o wymierzanie rażących prądów osobie w innym pomieszczeniu, w rzeczywistości symulowanej przez aktora. Przebieg. Eksperyment polegał na stopniowym zwiększaniu napięcia elektrycznego, rzekomo aplikowanego ofierze, za każdą błędną odpowiedź. Uczestnicy byli przekonywani przez autorytet badacza, by kontynuować mimo sprzeciwu moralnego. Rezultat: 65% uczestników kontynuowało krażenie prądem aż do maksymalnego poziomu, mimo słyszalnych krzyków i błagań ofiary. Badanie pokazało, jak silny wpływ na ludzi ma autorytet. Wyniki eksperymentu poruszyły kwestię odpowiedzialności jednostki za działania wykonywane na polecenie innych. Konkluzja. Eksperyment Milgrama ujawnił mechanizmy psychologiczne stojące za posłuszeństwem, pomagając zrozumieć wydarzenia historyczne, takie jak Holokaust. Jednak metoda budziła kontrowersje etyczne z powodu stresu wywołanego u uczestników. Wyniki te były ważne dla psychologii społecznej i badań nad etyką władzy. Eksperyment więzienny Stanforda – granice moralności w sytuacjach ekstremalnych. W 1971 roku Philip Zimbardo zorganizował symulację więzienia na Uniwersytecie Stanforda. Ochotnicy zostali podzieleni na więźniów i strażników. Eksperyment miał trwać 2 tygodnie, ale został przerwany po 6 dniach z powodu ekstremalnych zachowań uczestników. Przebieg. Strażnicy otrzymali mundury i pałki, a więźniowie byli zmuszani do noszenia specjalnych strojów.
Już po kilku dniach strażnicy zaczęli stosować przemoc psychiczną i fizyczną wobec więźniów, którzy przejawiali objawy depresji i stresu pourazowego. Rezultat. Eksperyment ujawnił, jak szybko ludzie mogą przejść od normalności do okrucieństwa w odpowiednich warunkach. Strażnicy stali się brutalni, a więźniowie popadli w apatię lub buntowali się, co doprowadziło do przerwania badania. Konkluzja. Wyniki eksperymentu wpłynęły na reformy w systemie więziennictwa, ale krytycy zarzucają Zimbardo brak nadzoru i zbytni subiektywizm w prowadzeniu badania. Eksperyment pozostaje ostrzeżeniem przed dehumanizacją władzy i uleganiem roli społecznej. Operacja Black Box w radzieckich laboratoriach. W okresie zimnej wojny ZSRR prowadził eksperymenty nad odpornością ludzkiego organizmu na ekstremalne warunki. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych projektów było zamykanie więźniów w komorach poddawanych ekstremalnym temperaturom, ciśnieniu i deprywacji tlenowej. Celem było opracowanie metod przetrwania w przestrzeni kosmicznej i w warunkach wojny atomowej. Przebieg. Więźniowie byli wystawiani na ekstremalne warunki bez ich zgody. Testowano reakcję organizmu na gwałtowne zmiany ciśnienia i temperatury oraz brak tlenu. Wielu uczestników doświadczyło niewyobrażalnego cierpienia. Rezultat. Wiele ofiar doświadczyło trwałych obrażeń lub zmarło. Informacje o tych eksperymentach były ukrywane przed opinią publiczną przez dekady. Dopiero po upadku ZSRR część dokumentacji wyszła na jaw. Konkluzja. Eksperymenty te ukazują mroczną stronę wyścigu zbrojeń i podboju kosmosu. ZSRR przyczynił się jednak do rozwoju technologii, które dziś służą eksploracji kosmosu. Ofiary tych badań przypominają o etycznych granicach, które nauka musi szanować. Mroczne eksperymenty na ludziach pozostawiają w naszej historii niezatarte ślady. Choć wiele z nich dostarczyło istotnych wniosków naukowych, ich cena była nieakceptowalnie wysoka. Współczesna nauka nauczyła się na ich błędach, tworzyć surowsze regulacje, by nigdy więcej nie powtórzyły się takie tragedie.